Udany związek. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, Słońce. Co wychodzi naprzeciw? Piątka pentakli. Wynik, odpowiedź, rada? Sprawiedliwość. Dołożę kartę. Szóstka buław. Na spodzie talii jest karta As kielichów i to może być tło czytania. To jest miłość duchowa, esencja miłości. Sedno, słońce. To jest nowe spojrzenie, dobry powiew energii, świadome dążenie do stabilizacji, wiara w lepsze jutro. To jest spokój, cieszenie się stroną przeciwną. Co wychodzi naprzeciw? Piątka pentakli. Sytuacja uległa pogorszeniu. Nasz związek rozpadł się. Czyli on idzie swoją drogą i ona idzie swoją drogą. Wynik, odpowiedź, rada, sprawiedliwość i szóstka buław. To jest analiza naszych działań. Żeby zbudować udany związek, to para musi wykonać tytaniczną pracę nad związkiem i tytaniczną pracę wobec siebie. Kiedy para spotkała się i poczuli do siebie miłość duchową, to znaczy, że połowę sukcesu mają za sobą. I to jest podstawa i fundament do budowy związku. Nie zbudujemy związku uważając, że ja go kocham, ja ją kocham. Bo to jest kardynalny błąd w budowaniu związku. I związek już jest skazany na porażkę. Jeżeli myślisz, że ja go kocham i on mnie kocha, to mamy związek. To ja ci mówię, że nie masz związku. Tworzenie związku polega na tym, że dwie strony uczą się od siebie. Uczą się spełnić swoje wzajemne pragnienia, oczekiwania i potrzeby. Uczą się wzajemnego wychodzenia sobie naprzeciw. To mężczyzna pierwszy powinien, i nie pomyl kolejności, wyjść naprzeciw swojej partnerce. Czyli nieustannie z nią rozmawia, spędza z nią czas oraz pyta, czego ona potrzebuje.
I to samo powinna robić kobieta, czyli ona wkłada wysiłek w dowiedzeniu się, czego on potrzebuje. Wtedy para dostarcza sobie to, co jest najlepsze. Czują się komfortowo, bezpiecznie. Dostarczają sobie to, co jest im potrzebne. Para powinna spełniać swoje realne potrzeby wobec siebie. To jest ciągła praca nad związkiem. I ta praca powinna nie zakończyć się w pierwszych miesiącach czy w pierwszych latach bycia razem. Ta praca powinna być wykonana nieustannie, do samego końca. Kiedy zmieniają się warunki życia, to para powinna nauczyć się nowych potrzeb, nowych potrzeb wobec siebie, bo czasy i warunki zmieniają się. Również on powinien pracować nad sobą i również ona powinna pracować nad sobą. Możesz wrócić do wspomnień, że kiedyś się kochaliście i mieliście udany związek. Jeżeli uważasz, że kochaliście się i mieliście udany związek, to dlaczego nie jesteś w tym związku? Odwzajemniona miłość do siebie nie oznacza, że tworzycie związek. Jeżeli nie nauczyliście się z sobą rozmawiać, to znaczy, że nie było tego związku. Jeżeli para w początkowym kontakcie pominie wartości duchowe, to znaczy, że nie stworzą udanego związku. Możesz myśleć, że ta miłość zakończyła się. A ja ci mówię, że ona nigdy nie zaczęła się. Miłość to nie jest zauroczenie, zafascynowanie partnerem czy namiętność seksualna. Miłość to jest ciągla, ciągła nauka, jak wychodzić sobie naprzeciw. Miłość to jest wzajemne branie i dawanie tego, co mamy najlepsze. Jeżeli para nieustannie dba o siebie, wykonuje wobec siebie tytaniczną pracę, o której wcześniej powiedziałam, i do tego dołączą swoją miłość duchową, to wtedy można powiedzieć, że para stworzy szczęśliwy i udany związek.
I tego Ci życzę. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów. Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.